Proszę Państwa, Rajkowska sama mówiła, że jej motyw był bardziej taki polityczny.
Bezpieczna historia.
Chodziło o to, żeby zmobilizować ludzi do, do pewnych działań. Chodziło jej o to, żeby ludzie zobaczyli, że oni mają prawo do pewnej przestrzeni publicznej, że mogą, że mają też pewne sprawstwo, żeby zdeterminować los tej przestrzeni.
Space public
I to był jakby motyw polityczny. Drugi to był motyw taki społeczny. Chodziło o to, żeby ci ludzie też jakby się gromadzili. I teraz, proszę Państwa, oczywiście on się udał. Ja bym w tej perspektywie, nowszej perspektywie antropocenu, ekologii powiedziała i tej wyłaniającej, wyłaniającej się trzeciej kultury, że mamy do czynienia z taką oto aktywnością artystyczną, która buduje taką ideę, ideę participatory research, tak? A więc zajmują się badaniem tej przestrzeni, eksploracją tej przestrzeni miejskiej nie tylko artyści, badacze, ale też jako gracze w, w tworzenie wiedzy na temat tej przestrzeni są włączeni zwykli obywatele. Oni mają coś do powiedzenia, oni ją tworzą. Jako taka ta działalność włącza się w budowanie demokracji partycypacyjnej. Tak, oni budują sobie taką enklawę na krótki okres, wiadomo, że to trwało ile? Trzy miesiące? Tak, proszę.
It was about three months.
Kilka miesięcy, w bardzo określonym miejscu, w bardzo określonym czasie, ale dla tej społeczności w tym czasie, w tym miejscu to spełniło swoją funkcję, tak?
It was supposed to mobilize people, but together and um, space and it was very
Zbudowało pewne więzi społeczne, zaktywizowało ludzi, ludzie się między sobą poznali, przychodzili, siedzieli sobie tam na, na ławeczkach, czy siedzieli na, na, na leżakach, które przynosiły.
the knowledge was acquired
To po prostu było niesamowite, jak te więzi społeczne tam bardzo ładnie zaczynały być reaktywowane, takie rehabilitowane, przy okazji rehabilitując to, to miejsce naznaczone traumą.
people.
To, co jeszcze mnie tutaj interesuje, że Rajkowska sama w wypowiedziach mówi, że, że, ta, że dotleniacz to jest jakby spełniona utopia.
Another point is recognized that it's connected to the characteristic of history.
I to mi się wydaje jest taki bardzo ciekawy projekt, proszę Państwa, ja nie robiłam dokładnej analizy, to jest tylko jakby pomysł, w jaki sposób te projekty artystyczne mogą być stawiane jako pewnego rodzaju utopie możliwe do zrealizowania. Tak? Że artyści nie tylko mówią o utopiach, czy tak jak Tatlin y, projektują jakieś utopie, które nigdy nie zostały zrealizowane, ale oni, y, oni budują te utopie i one są możliwe do zrealizowania i my wiemy, jak to jest możliwe, y, analizując te konkretne działania.
It is not only talk about utopias, but it, it can create utopias that can be fulfilled. Like this artwork, it is not only about the reality utopias, it is the what is done.
Pozostaje ten wątek organiczny. Jak Państwo wiecie, faktycznie te oksygen, te dotlen, ten dotleniacz spełnia takie funkcje jakby zmieniania atmosfery w tym miejscu.
Apart from social and technical aspect,
Faktycznie ci ludzie czuli się dotlenieni, a więc ten aspekt organiczny tutaj też następował.
the organic aspect of the place of people.
Więc myślę, że, że to, tak jak powiedziałam, to jest taka, takie, takie miejsce, takie idyliczne właściwie, które zmienia te złe powietrze w sensie metaforycznym, tak? Ale także w sensie takim typowo, typowo realnym. I zastanawiam się, co by klimatolodzy na to powiedzieli, jak oni po prostu do takich, do takich akcji by podeszli. To jest kwestia badań na przyszłość. I już kończę. I już kończę, jedno zdanie powiem. A więc, proszę Państwa, wprowadzenie do humanistyki tej perspektywy antropocenicznej działa na nią bardzo ożywczo. Dotyczy to zarówno podejmowania odmiennych tematów badawczych, jak i podejść, teorii i metod. Tym samym zmusza badaczy do innowacyjnych interpretacji, a samą sztukę także w tym kontekście czyni społecznie i gospodarczo użyteczną. Dyskusje na temat antropocenu wprowadzają as- aspekt zbiorowej i indywidualnej odpowiedzialności w sensie szerokim za losy Ziemi, ale także za losy konkretnego środowiska. Ja nie lubię takich utopii, że, prawda, chcę zbawić cały świat, prawda? Ja jestem odpowiedzialna za bardzo konkretne działania na bardzo konkretnym terenie. Tu mogę coś zrobić, e, e, całego świata nie chcę zbawić, bo nie mam zamiaru narzucać swojej wizji innym.
You can't be responsible for the no local places, no local spaces.
A więc zachęca także ta perspektywa antropoceniczna, żeby zachodzące w świecie zmiany oglądać nie tylko w kategoriach cyklów ekonomicznych, społecznych czy politycznych, lecz także właśnie takich ekologicznych i biologicznych.
We should look not only through this global economic perspective, but ecological and
W takim sensie ta perspektywa antropoceniczna przyczynia się do pewnej, do dyskusji na temat regeneracji i naprawy poprzez innowacyjne działania to tego, co zostało zniszczone czy zdegradowane.
this way it contributes to the discussion on regeneration and destruction. What was destroyed
Jest to zatem, jest to zatem projekt zorientowany na przyszłość, kierujący się nie lękiem przed katastrofami, terroryzmem, wyginięciem gatunków, także gatunku ludzkiego, bo właśnie w postmodernizmie takie wizje dominowały, one są jakby też w tej perspektywie antropocenicznej ważne, ale właśnie analizując takie zrealizowane utopie, one dają nam taką możliwość zbudowania krytycznej nadziei, tak?
Perspective, perspective emergency critical about hopes catastrophic perspective and interesting and uh, perspective
Takiej krytycznej nadziei. I y, mam nadzieję, że właśnie y, y, taka perspektywa pozwoli nam zbudować taką humanistykę bardziej afirmatywną, y, która nie może ominąć tego, co negatywne, bo oczywiście zjawiska takie występują, one są coraz bardziej tutaj y, y, dla nas trudne, mam na myśli sytuację polityczną na Ukrainie, na Ukrainie, ale będą nam dawały właśnie tą krytyczną nadzieję, by poruszać się w kierunku tego, co pozytywne.
affirmative perspective that cannot ignore what's negative. But critical
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Teraz skonsultuję szybko, czy dyskusja teraz w programie jest dyskusja po dwóch wystąpieniach, więc przy programie.
Zostaniemy przy programie.
W porządku, także pani profesor teraz.